Dajemy kolejny aromat. No więc dzisiaj do naszego testu zaprosiliśmy aromat Funky Flavors o zapachu Caramel Cookie Twist. Pachnie ciastkiem, czekoladą, karmelem. Może być dobry. Dajemy standardowo pięć kropel do twarogu z jogurtem. Stestujmy ten aromat. Powiem wam, że mam trochę dylemat, bo jak tak sobie wącham, to on z buteleczki pachnie bardzo ładnie, <laughs> ale w połączeniu z tym twarogiem smakuje naprawdę średnio. Może nadaje się do czegoś innego, niekoniecznie do łączenia z twarogiem, ale mimo wszystko, jeżeli mi się skończy, to więcej nie kupię. sześć na dziesięć.
Buli, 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 kuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Siema. Sobota, siódma rano. <laughs> Czemu tak wcześnie do szkoły idę? Zastanawiałem się, czy iść, czy nie iść. Czy jechać autobusem, czy iść pieszo. A wczoraj poczytałem trochę na temat rekonwalescencji po przepuklinie i okazało się, że lekarze zalecają dużo chodzić i to jak najszybciej, żeby nie powstały zrosty na bliźnie i żeby nie ciągnęła ona i, i ogólnie, że już drugiego, trzeciego dnia zalecają dłuższe spacery robić. No ja dziewięć dni przeleżałem w łóżku. Zobaczę, wziąłem teraz tabletkę przeciwbólową i spróbuję dojść do tej szkoły. Tam jest, nie wiem, może ze cztery kilometry. Powoli dosyć chodzę, bo jeszcze mnie to boli, więc pewnie koło godziny będę szedł, ale no chyba, że nie dam rady, to pojadę autobusem. Ale mam nadzieję, że dam radę, bo muszę, muszę zacząć powoli wracać do, do chodzenia, do, do normy, nie? Zobaczymy. Na razie ważenie, wezmę tabletki pierwszy raz od nie wiem ilu, dwóch tygodni. Może. Takiego dzika na obudzenie. No i pójdę. Zobaczymy jak, jak w ogóle, czy będę w stanie.
Here's what I found on the web.
Ha. Coś mi Google zaczęło szukać.
osiemdziesiąt przecinek trzy kilograma. Szczerze mówiąc, to liczyłem, że będzie poniżej siedemdziesięciu dziewięciu. Bo wczoraj jadłem tylko wędlinkę i serki wiejskie. No ale jak widać, zero ruchu sprawia, że nawet na wędlince i na serku wiejskim człowiek nie chudnie. Kurwa. Muszę zacząć chodzić. Dobra, idę, cześć. Manko, dzisiaj przetestujemy sobie jogurt proteinowy firmy Polmlek. Smak truskawka z czerwoną porzeczką. Cena dwa pięćdziesiąt dziewięć za sto pięćdziesiąt gramów. I w stu gramach produktu mamy siedemdziesiąt cztery kalorie, dziesięć i osiem gramów węglowodanów, siedem i pół grama białka. Otwieramy i próbujemy. Dno i wodorosty. W ogóle nie słodki, w ogóle nie czuć tu ani truskawek, ani tej porzeczki. I do tego są duże kawałki owoców. I pomyślelibyście, że to dobrze. Otóż nie, bo to są duże kawałki porzeczek razem z pestkami. Czyli skóra z porzeczki czerwonej i pestki, i to się nieprzyjemnie gryzie i w ogóle. Ble. Odradzam. trzy na dziesięć. Siemanko, będąc w Carrefourze rzuciły mi się w oczy nowe smaki antybatonów. No dobra, na pierwszy rzut wybrałem taki smak. Daktyle, orzechy laskowe i mango. Cena dwa czterdzieści dziewięć, w stu gramach produktu sto siedem kalorii, trzy przecinek dwa grama tłuszczu, czternaście gramów węglowodanów, dwa przecinek dziewięć grama białka. Smaczek. Powiem wam, miałem takiego mindfucka, bo wydawało mi się, że to będzie taki przecier z mango. A taki jem, jem i czuję, jakbym jadł dżem jabłkowy. Patrzę na skład, siedemdziesiąt pięć procent przecier z jabłek i bananów. To chyba jakieś oszustwo, to powinno się nazywać antybaton jabłkowy, a nie mango. Mango to jest dziewięć procent, co to ma być? Ale dobra, jest całkiem smaczny. Całkiem mi to smakowało. siedem na dziesięć. Siema wariaty, słuchajcie, się będzie szybko, bo jest dziewiąta dwadzieścia, dziewiąta trzydzieści, muszę wychodzić do szkoły, także mam dziesięć minut, a jeszcze jestem nieubrany. Także ważenie tabletki, idziemy do pracy. Wczoraj zjadłem tylko pół kilograma szynki, pięćset kalorii. Cztery serki wiejskie po dwieście gramów, To jest sześćset kalorii. To jest tysiąc sto. No jakieś pół kilo galaretki, jakiegoś energetyka. tysiąc dwieście kalorii. Max tysiąc trzysta, więcej nie było. Jak nie, nie ważę poniżej osiemdziesięciu, to, to ja nie wierzę w odchudzanie. siedemdziesiąt siedem i siedem. Jest, jest! Widzicie, muszę chodzić do szkoły, bo jak chodzę do szkoły, to nie mam czasu na jedzenie, bo cały dzień jestem poza domem. Dobra, tabletki, ubieram się i pędzę zdobywać wiedzę. Siemanko, dzisiaj taki Tiger arbuzowy, kupiony w Biedronce, cena trzy osiemdziesiąt. I tak, w stu mililitrach mamy siedemnaście kalorii i trzydzieści dwa miligramy kofeiny. Zobaczmy, jak smakuje. Wow. Niezbyt smaczny. Ma taki chemiczny posmak arbuza. Ja bardzo dobrze znam ten aromat, który jest używany. To jest jeden identyczny aromat używany we wszystkich produktach arbuzowych. On jest strasznie chemiczny, strasznie mi to nie pasuje. No dobra, da się to wypić. Smak jest nawet znośny, ale odbija mi się takim chemicznym arbuzem po nim. Nie kupię go więcej. Środek stawki pięć na dziesięć.
Zawsze będzie taki, co ci chętnie powie, że źle myślisz, że źle czujesz, źle walczysz o swoje. Zawsze będą tacy, którym nie pasuje to, co mówisz, to, co piszesz, jak swój świat kreujesz. Będą tacy, co powiedzą, miny głupie stroisz, krzywdy źle pamiętasz, wymyślasz, pierdolisz. Popatrz jednak na to z nieco innej strony. Oni tylko patrzą zza swojej zasłony, tak, by nikt nie widział. Stoją, podglądają, a ty gnasz do przodu i choć ubaw mają, kiedy się przewrócisz, zranisz się w kolano, to to ty wciąż idziesz, a oni zostają w jednym ciągle miejscu, za swoją firaną. Autor Monika Konefał.